Trzy wyścigi później już tylko z czołówką, także Nepur numer 7 też biegał w towarzystwie lepszych koni. Patrzymy, jest już sygnał świetlny do startu i uwaga, dystans 1200, który preferuje te konie z niższymi numerami i ruszyły. Oj, Nepur tam jakieś dziwne rzeczy zaczął robić, ale próbuje być blisko czołówki Jerzy Ochocki. Zobaczymy. Mocno poszedł Tybalt. Tybalt, Juve, Nepur. To jest czołówka. Za nimi jak Chief. Stawkę zamykają Hipokryzja i z tyłu prowadzony jest również Deven. On jest po profesjonalu, powinien dobrze czuć się na miękkim torze. Ostry początek, lekko tam idzie Juve. Oj, te konie się obijają o siebie. Proszę spojrzeć, jak nierówno szedł w pewnym momencie Juve. Jeszcze Juve zaczął odpadać, a tutaj Tybalt poszedł i Nepur. Nepur jako pierwszy rozpoczyna ucieczkę. Kto się rzuci za nim? Wydaje mi się, że tam Deven z dalszych pozycji, także Hipokryzja. Nepur próbuje uciekać, ma niewielką przewagę, zbliża się do niego Hipokryzja. Nepur, Hipokryzja, Hipokryzja, Nepur i jeszcze Deven przy kanacie. Ale Nepur utrzymuje, idzie w batach, utrzymuje pierwszą pozycję. Zbliża się do niego niebezpiecznie Hipokryzja. Nepur ma jeszcze przewagę, do celownika 50 metrów. I ten kasztanowaty ogier mocno przyspiesza. Jeszcze Hipokryzja próbuje go zaatakować, ale nie daje rady. Nepur, Hipokryzja, na trzeciej pozycji jest Deven i pozostałe konie.